Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym materiale. Tym razem będziemy testować Lay'sy. Ja już je troszeczkę potestowałem, bo one mają dziwny smak. To się nazywają glazured ham, czyli szyneczka yy, glazurowana. Ogólnie yy, takie, no, jakby mi ktoś powiedział, że to jest szynka, to bym nie uwierzył. Bardziej to smakuje jak taki przyprawa sosu ciemnego, coś w ten deseń. Nie jest to ani słone, ani słodkie, jest ogólnie takie nijakie. Tak się prezentują chipsy. Mamy tutaj jakiegoś. Nie są za dużo przyprawione, nie są, jak dla mnie są w ogóle nieprzyprawione. Ok, mamy taka niby szynka, ale nie do końca. Powiedziałbym, że jest dużo innych, mm, jak to powiedzieć, nieoryginalnych. No, oryginalne zresztą co mamy. Z... Jest dużo na przykład Lidlowych, czy Biedronkowych, czy chipsów z Aldi, które mają smak szynki i są dużo bardziej wyraziste niż to. Tutaj za sto trzydzieści gramów musimy dać dziesięć złotych. Tam bez dwudziestu groszy. Cena kosmos. A można znaleźć smak szynki dużo lepszy za niecałe pięć złotych. Więc czy warto kupować Lay'sy? Kompletnie nie warto. Tyle ode mnie. Na razie.